Cześć, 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 z tej strony Wolffie, witam was w kolejnym filmie na kanale z WolffieSMP i dziś jest ze mną Syriusz.
Siema. Jestem chyba na każdym albo prawie każdym odcinku.
No.
Co się dzieje?
O, kto to był obok mnie po lewej? Kto to jest? O kurde.
Nie wiem, chyba jakiś duch, ja uciekam.
<laughs> Chodź, szybko, szybko, ucieczka. Dobra, a więc...
No co, chodzimy.
Nie, czekaj, bo zapomnieliśmy jeszcze wziąć tego naszego pana taki człowieka, więc chodźmy do jego domu. Musimy mu powiedzieć o tym, tak?
Tak. M. Ma ktoś mleko? Mogę ci wziąć, daj mi sekundkę.
Taki człowieku, gdzie jesteś? O. Duch, uciekaj! To jest
Według mnie wygląda jak armor stand. Tylko jakoś się rusza.
nowy feature w Minecrafcie, tak? Armor Stand bez Armor Standa.
No. Ciekawe. Tutaj mamy armor stand z armor standem.
No, fajnie. A tu jest Armor Stand bez Armor Standa.
Tutaj bez.
O kurde.
Jeszcze jak się nie rusza. I można go uderzać.
No.
I ma knockbacka.
Wiecie. Kurde. Nie, fajne, fajne.
Ciekawe, czy można go zabić.
I sam podnosisz przedmioty. O nie, to taki człowiek!
Ty, armor stand, czekaj. To jest taki człowiek.
A.
Ja nie mogę.
Uciekaj, uciekaj przed jego zemstą, bo próbowaliśmy go zabić, uderzając go.
Dobrze. Robi się. Ja już uciekłem.
Siema! Jak to fajnie wygląda!
Technicman, przesuniesz się odrobinkę, bo rzucam, robię dwustronny. Nice.
Ale to super wygląda. Dobra, idziemy? Czy?
Ostrożnie. Tak, ciemno jest. Mam troszeczkę pochodni, ale...
A ja mam Night Vision, żeby wszyscy widzieli, więc... Czemu powoli ktoś mi wytłumaczy?
Kurczę no! Uwaga!
Czemu? Co się dzieje?
Spokojnie, to pierwszy stopień.
Ale o co chodzi? Ja się, szczerze, ja w to nie wchodziłem w ogóle. Co nie? Więc nie mam
Nie, to pierwszy stopień uruchomienia, ale zrąbałem. Shiftujcie, shiftujcie, bo tutaj jest gdzieś shrieker.
Ale można skakać, co nie?
Nie wiem gdzie. Pod warunkiem, że jesteś na shifcie.
No szybciej, okej. Jezu, co się tu... Ej, co się tu dzieje?
Ale nie nastąp na tego.
O co tu chodzi? Ja nie mam pojęcia, co się dzieje teraz. Ja się nie wtajemniczałem w to szczerze.
Zaraz. O, Technicman, drugie ostrzeżenie. Przypominam, że za trzecim jesteśmy w... No nie można, nie można.
Chodź tutaj do mnie, chodź, chodź.
Za trzecim co? Bo ja tak nie...
Nie. Kto to uruchomił? Nie, dobra, to nie trzeci.
Na sneaku, na trzecim co? Bo o co chodzi?
Chodź, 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 chodź. Okej, to dobrze, nie to proszę nie uruchomić.
O co chodzi? Bo ja nie mam pojęcia, o co chodzi.
Nieważne, chodź, chodź, Technicman, nie rozdzielajmy się. Spróbujmy więcej nie uruchamiać.
Ja się szczerze teraz trochę się boję twoją tajemniczością. Wiesz dobrze, że nie mam pojęcia, o co chodzi, a się tym jeszcze bawisz.
Nie bawię się. To dobra, trochę się bawię. Szukamy.
Creeper, creeper.
Creeper? Hopa, creeper.
No creeper!
Jak to dwa?
No, za tobą jest mnóstwo mobów.
Co jest? Chodzimy głębiej.
O, diamenty! Moje!
Dobrze, dobrze, twoje.
Jeden, naprawdę.
Coś widać. Przypominam, że musimy bardzo uważać, bo nie mamy już ostrzeżeń. I nie mam pochodni. Ktoś ma węgiel?
Nie. O, wpadły ci. Jest, są tu, są tu. Ładnie. Stronę przez. Strawberry Pimp.
Gdzie są?
Tu. No tu leżą. Albo jedna, nie wiem.
Jedna pochodnia.
Tędy czy tędy czy drugą stronę?
Tutaj, tutaj chyba.
Dobra, no to chodźmy tędy. Idziemy, gdzie Syriusz kazał. Nie, moje, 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 daj, proszę, daj.
Diaks. Nie, on zauważył, on zauważył.
Nie, nie, no dobra, weź se, no weź se. Tylko ciekawe, czy będzie ostrzeżenie.
O, diaksy! Rozwaliłem jeden blok i diaksy!
No Jezu, to jest nie fair. Tak, możesz się skopać chyba, wiesz?
O,
No to jest nie fair, naprawdę, ja też chcę diaksy.
jeden blok rozwaliłem.
Ja też chcę diamenty. Ach, tylko jeden.
Podniosłeś? Kurczę. A nie, to on. Chodź, chodź, tutaj nie ma tych.
Ja chcę zobaczyć, czy tam są diaksy.
Chodź, Technicman, nie ma shulkerów.
Ej, co to jest?
Nie shiftuj. Tutaj. Przejdź, przejdź, na spokojnie.
Co to jest?
Dobra, dalej uważaj, dalej uważaj.
LOL!
Uuu. Sounds groźnie.
Skrzynka! Mogę otworzyć?
Tak, tak, wydajesz dźwięk przy strzelaniu z kuszy.
Co?
Czekaj, czekaj, nie, nie, jeszcze nie otwieraj.
Już otworzyłem.
A, dobra, to dobrze, to jak otworzyłeś to. Co jest?
Skull Catalyst dwa razy, Echo Shard dwa razy, Potion of Regeneration jest Enchanted Book Swift Sneak, Punch and Fire Protect, Swift Sneak 1.
Weź się. Na ile? Na ile? Na Swift?
Dobrze, to jest ekskluzywny enchant, tylko dla tej struktury. Weź go.
No wziąłem, a co to robi? I do czego? On jest do nóg, czy?
Na spodnie.
I że szybciej chodzisz na shifcie?
Tak.
Okej, to sobie zaaplikuję, dzięki, że mi powiedziałeś.
Ale wiesz, jeden to nie jest jeszcze tak duży efekt, ale już więcej.
Ale no zawsze, ale zawsze coś. Dobra, chodź.
Tak, tak, tak.
Mamy chodzić nadal na shifcie?
Dobra. O tak, nie mamy już ostrzeżeń. Nie ryzykować.
Ale to jest super.
Wełna.
Pierwszy raz tu jestem, to wygląda tak super. Widzę go! O Boże! O, jest za tym murem.
Dobrze, dobrze.
Widziałem, widziałem. Jezu.
On ciebie nie widział, bo jest ślepy.
Ale ja go widziałem w sensie.
Tak. Ja nic nie widzę w tej ciemności, nie widzę go zupełnie.
On jest tutaj pod tym.
Okej.
On tutaj wszedł, na stówę musiał tu wejść.
Ale ty masz potkę. Technicman, masz potkę.
Ale na przykład Darkness nie widzisz, bo jest ciągle Darkness.
A no tak, ale to jest mgła tylko. Jak ma się darkness, to jeszcze tak pulsuje ta ciemność.
No ale on ciągle się regeneruje. Może powinniśmy gdzieś pójść. Chodźmy tędy może.
Ale na kogo się agruje?
No w sensie, nie mówię agroje, tylko że ciągle przewraca się ten Darkness, nie widzisz licznika?
No, a tak, tak, bo jest Warden cały czas.
Dobra, chodźmy.
O kurde, czemu nie? Czemu nie? Jak go ja nic nie robiłem?
Gdzie on był?
Po mnie. Po mnie.
Użyj księgi, użyj księgi!
Nie, bo...
Syriusz!
Podnieś chociaż, nie wiem, siekierkę chociaż podnieś.
O! On słyszy, jak skacze, podskakuje, spadam na blok.
Nie wiem. Zależy.
Ja się boję, że jak podniosę, to będzie słuchał dźwięki, wiesz, w tym sensie.
Teraz nie, bo jesteś na wełnie. Technicman.
O Boże. Boję się. Ej, dlaczego Technicman jest na spektatorze?
No może uderzył trigger spectate, co mam nadzieję, że zrobił. Chociaż część, chociaż siekierkę i kill off, please, tylko tyle. To dobrze, to dobrze.
To weź...
Ale weź może wróć, to mu pomożesz troszeczkę.
Nic nie widzę, a chciałbym się napić, a się boję.
Teraz nie, nie pij, teraz nie.
Niespodzianka! Komu ty wyrzucasz?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
5 minutes later.
Trzy motyki, tak?
Tak.
Masz żelazo?
Tak.
Tu, chodź tu, chodź tu. Tu, taki człowieku. Ostrożnie.
Masz pod sobą motykę.
Daj mi jedną.
Masz pod sobą.
A. Dzięki. I jak zniszczysz motyką, to co? Wtedy nie aktywuje się to?
Nie, aktywuje się, tylko po prostu zbierzesz go jako przedmiot. Może się przydać.
Próbujemy to zebrać?
Czekaj, musimy zbadać sytuację.
Tu jest jeden na pewno. Tu jest drugi. Widzę trzeci tam w oddali. Tu masz jeden, zobacz. Tu masz jeden, tu masz drugi i tu masz trzeci.
Dobra, są oddalone w dostatecznej odległości. Zniszczymy ten. Chodź, zniszcz ten.
Ja?
Ten tu. No tak, żebyś widział.
One są w ostatecznej odległości?
Moim zdaniem tak.
Wierzę ci na słowo. No to zniszcz ty, ja będę patrzył.
Ups, chyba Silk Toucha potrzeba.
Dobra, ale szybciej niszczy. To teraz chodź, zniszcz tamten, a ja zniszczę ten.
Rozejrzyj się, czy nie ma gdzieś innych.
Dobra, no to chodź, poszukamy jeszcze. Tam widzę w oddali, ale jest chyba dostatecznie daleko. Tu niczego nie widzę.
Tutaj nie potrzeba, są zbyt daleko, możemy je zniszczyć osobno.
Dobra. To ja chcę go zniszczyć, ja chcę go zniszczyć.
Na spoko. No to zniszcz go.
Znaczy się tego tu, ty zniszcz tamten, co nie? Ja mówię do takiego człowieka.
Tak, tak.
No się.
The difference in between all the faces you read. When the grass ain't green, when you fix everything. I don't know about you, but I gotta get it out, and I don't know how soon. But if we die, I wanna bring the whole thing. Who cares about a game when it's all been replaced? Each level feels the same. It really goes either way. I don't know about you, but I gotta get it out, and I don't know how soon. But if we die, I wanna play the whole thing. Just another world, and I gotta get a grip on and hold on to. Just another world, and I gotta get a
Dobra, to teraz coś ci pokażę.
On się chce iść tędy, wiesz?
Jesteś głodny?
No a co? Czego? Sukcesów? To tak. Co jest?
Otwórz skrzynkę.
Ale tu jest... A mogą tu być shriekery, Mario, trzeba się rozejrzeć chyba. Mam tak po prostu ją otworzyć? Jesteś pewien, że to jest bezpieczne?
Nie, nie jestem pewien, ale otwórz.
No właśnie. Nie no, przejdź, zobaczmy, czy są może shriekery. Idź na tą stronę, zobacz.
Tutaj na lewo jest, ale dosyć daleko.
Dobra, tutaj też nie widzę. Okej, otwieram. Na twoją odpowiedzialność, szczerze.
Nie no.
Otwieram.
Jasny gwint. Chodźmy się schować szybko. O, weź, weź. Dobra, już za późno, za późno, wyłonił się. Chodź, chodź, chodź.
Wziąłem złote jabłko, wziąłem złote jabłko.
Dobra, uciekamy. To chodziło o coś innego. Nie wiedziałem, że się...
A w tej skrzynce było tylko złote jabłko, wiesz?
O. Tak, bo chodziło o to, że tu uruchamiam pewien mechanizm, ale teraz nie możemy go uruchomić, bo się pojawił. Chodź, idziemy tędy. Chowa się. Dobra, rozwal te bloki.
Które?
Te.
To? To.
Nie, to. A, jak to? Chowamy się, chodź. Nie, no ja w to nie wierzę.
Wow. Co to jest? A, dobra, to jest... Tu jest shriker jeden, wiesz?
Jasny gwint. Rozwalmy go szybko. Rozwalamy go?
Idź go...
Rozwalam.
No idź go rozwal, no, no, no. Oj, ej, jest tutaj ten.
Tu już nic nie ma.
Jak
Tu nic nie ma. Chodź.
Wiem, ale ciekawe pomieszczenie, nie?
No. Tu jest shrieker jeszcze jeden. Tu jest jeszcze jeden shrieker. Zobacz, ten najbardziej wyczuł moim zdaniem. Wiesz, ten wyczuł.
Zniszczyć?
No, niszcz, niszcz.
Właśnie wkurzyłem
Idzie.
Wardena.
Idzie po ciebie?
Tak, i zaraz walnie mnie ze swojego ranged ataku. Pewnie.
Żegnaj, Syriusz. Więc dzięki, że byliście, tak? Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Był ze mną Syriusz i Techniczłowiek, który gdzieś poszedł. Nieznane są koleje losu. Mam nadzieję, że wam się podobało. I tego. Trzymajcie się na razie i cześć, cześć.
Cześć.